Grupa MTP to lider w branży targowej, firma, która specjalizuje się w wynajmie przestrzeni eventowych, w ich aranżacji, w usługach reklamowych i gastronomii. Nasza działalność obejmuje różnorodne branże, od organizacji eventów po interaktywne rozwiązania technologiczne. Chcemy być postrzegani jako firma, która pod względem cyfryzacji i innowacyjności znajduje się wśród najlepszych na rynku. W branży targowej priorytetem jest nadążanie za zmieniającymi się potrzebami klientów, a naszym celem jest upraszczanie procesów i wprowadzanie rozwiązań, które pozwalają realizować te cele z najwyższą efektywnością. Wyróżnia nas kompleksowe podejście, skala działania, a TRIVA pozwala nam skutecznie spełniać te wymagania.
Zdecydowaliśmy się na system stworzony w Polsce, który spełniłby nasze kluczowe wymagania: obsługę księgowości, kadr, płac zgodnie z przepisami prawa, integrację z urzędowymi instytucjami oraz możliwość modyfikacji w specyficznych dla naszej branży procesach, takich jak organizacja targów czy budowa stoisk. Kluczowe było również API, umożliwiające komunikację z innymi systemami, które nadal funkcjonują w MTP. Po analizie wybraliśmy system TRIVA. Przekonały nas zaawansowane funkcje, polskie korzenie oraz model współpracy Sonety, producenta systemu, który skupia się na rozwoju i wsparciu technicznym, pozostawiając wdrożenie swoim certyfikowanym partnerom.
Międzynarodowe Targi Poznańskie jako gigant w organizacji eventów operuje w złożonym środowisku wymagającym precyzyjnego zarządzania procesami. Mimo tej złożoności z sukcesem wdrożyliśmy TRIVA jako narzędzie, które nie tylko odpowiada na nasze bieżące potrzeby, ale także wspiera dalszy rozwój. Kluczowym elementem była elastyczność systemu, dzięki której mogliśmy dostosować go do takich obszarów jak zarządzanie projektami, budżetowanie czy szczegółowe rozliczenia kosztów. Oczywiście napotkaliśmy wyzwania, szczególnie w fazie dostosowywania systemu do naszych unikalnych procesów, ale TRIVA udowodniła, że jest narzędziem, które potrafi odpowiedzieć na nawet najbardziej wymagające potrzeby.
TRIVA pozwala na pełną integrację procesów, od finansów po zarządzanie eventami. System został dostosowany do specyfiki naszej działalności, m.in. zarządzanie projektami targowymi, kosztorysowanie stoisk czy zarządzanie zleceniami produkcyjnymi. Elastyczność kokpitów umożliwia dostosowanie interfejsu operatorów do ich indywidualnych potrzeb, od przeglądu kluczowych wskaźników po obsługę złożonych procesów. Wszystko dostępne jest w jednym miejscu. Dzięki integracji z wieloma zewnętrznymi systemami, jak CRM, systemy biletowe czy zarządzanie dostępem, TRIVA staje się centralnym punktem zarządzania wszystkimi aspektami organizacji wydarzeń, zapewniając płynność i efektywność procesów.
Dzięki TRIVA nasze procesy stały się bardziej przejrzyste i intuicyjne. Redukcja dokumentacji papierowej, automatyzacja takich procesów jak rozliczenia czy obieg wniosków urlopowych pozwoliły nam usprawnić codzienną pracę. System wspiera nas w realizacji strategicznych celów, upraszcza procesy, zwiększa efektywność i pozwala naszym zespołom skupić się na tym, co najważniejsze, na działaniach przynoszących wartość dodaną. To, co było dla nas również bardzo istotne, to fakt, że system jest bezkompromisowo zgodny z polskim prawem.
TRIVA to nie tylko narzędzie, TRIVA to jest też partner w rozwoju przedsiębiorstw. W grupie MTP system TRIVA stał się odpowiedzią na obsługę złożonych potrzeb, od zarządzania targami po szczegółowe rozliczenia finansowe. System TRIVA udowodnił, że nawet w tak wymagającym środowisku można stworzyć efektywne i skalowalne rozwiązania.